Tygodniowe przesłanie bogiń dla wszystkich znaków zodiaku. 11 marca, 17 marca. Część drugie od lwa do skorpiona. Lew. Biała tara wrażliwość. Stajesz się nadzwyczaj wrażliwy. Unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. Przesłanie Teiri. Gdy oczyścisz swój wewnętrzny świat myśli, czynów i intencji, to całkiem normalne, że będziesz szukał czystości również w świecie zewnętrznym. Potwierdza to twoja wrażliwość. Pozbawiłeś się niepotrzebnych zewnętrznych warstw ochronnych, które stanowiły barierę dla twojej psychiki i duchowej świadomości. Jesteś teraz na ścieżce do rozwoju duchowego, co wymaga od ciebie zwiększonej świadomości. Wraz z jej wzrostem zwiększa się też twoja wrażliwość na wszelkie zanieczyszczenia i szkodliwe substancje. Twoje ciało jest wiarygodnym wskaźnikiem poziomu ich tolerancji. Trzymaj się z daleka od tego, przed czym ostrzega cię twoje ciało. Poświęć mu więcej troski, a wtedy dobrze będzie ci służyło. Dodatkowe interpretacje karty. Weź pod uwagę swój honor i wrażliwość. Podejmij środki, by obronić się przed szkodliwymi wpływami. Unikaj szkodliwych substancji chemicznych. Trzymaj się z daleka od hałasu, tłumów, przemocy i innych destrukcyjnych czynników. Panna. Isztar granice. Szanuj siebie na tyle, by odpowiadać negatywnie na próby dysponowania przez innych twym czasem i energią. Przesłanie Isztar. Szczere pragnienie niesienia pomocy innym jest wspaniałym gestem. Jednakże istnieje duża różnica pomiędzy dawaniem siebie, a całkowitą rezygnacją ze swoich potrzeb. Jeśli czujesz się zmęczony, masz do kogoś żal lub pomagasz mu z poczucia winy, to czy naprawdę jesteś w stanie nieść pomoc? Twe relacje międzyludzkie przepełnione są negatywną energią i nikt nie korzysta z twojego poświęcenia. Zdystansuj się i jeszcze raz oceń sytuację. Jeśli sam nie będziesz przekraczał pewnych granic, inni również zaczną je uznawać i szanować. Uczenie innych nieprzekraczania pewnych granic jest zupełnie zdrowym podejściem. Dodatkowe interpretacje karty. Dajesz z siebie zbyt dużo. Bądź bardziej asertywny. Nie rób nic z poczucia winy czy obowiązku. Waga.
Atena, wewnętrzna mądrość. Wiesz, co masz czynić. Zaufaj Twej duchowej mądrości i niezwłocznie podejmij właściwe działania. Przesłanie Ateny. Cieszę się, że mogę Ci towarzyszyć. Chociaż większą przyjemność sprawiłoby Ci odwołanie się do Twych zasobów duchowej mądrości. Mogę Cię zapewnić, że sytuacja, o której myślisz, jest już praktycznie rozwiązana, a mądrość całego świata stoi przed Tobą otworem. Aby skorzystać z tej wiedzy, musisz jedynie uspokoić swój umysł. Zapomnij o swych zmartwieniach oraz niepokojach i poddaj się pełnej miłości, potężnej sile, która rządzi wszechświatem. Przymknij oczy, skup się na swych myślach i odczuciach, które przepływają przez Twą świadomość. Jeśli tego chcesz, możesz poprosić mnie, bym dała Ci sygnał, że właściwie pojmujesz swą duchową wiedzę. Najważniejsze jest jednak, żebyś w to uwierzył. Zapewniam Cię, że korzystasz z niej właściwie i podejmujesz decyzje, które dobre są dla Ciebie i Twych bliskich. Dodatkowe interpretacje karty. Nie odwlekaj. Nie przekazuj swej mocy innym. Zaufaj swej intuicji. Nie krytykuj się po fakcie. Jesteś na właściwej drodze. Zwróć uwagę na ciągle powracające pomysły i wprowadź je w czyn. Skorpion. Maeve cykle i rytmy. Bierz pod uwagę cykle swojego ciała, poziom energii i emocje. Przesłanie Maeve. Wszystko w naturze posiada swój własny cykl, księżyc, gwiazdy i cały wszechświat. Wszystko, co żyje, wykonuje wdech i wydech. Dlaczego więc dziwić się i smucić, że i ty podlegasz podobnym cyklom? To zupełnie normalne, że czasami czujesz się pobudzony, pełen energii i życia. Innym razem możesz czuć się osamotniony i onieśmielony. Twój organizm również przechodzi pewne etapy i zmiany. Uszanuj tę cykliczność i poddaj się jej, gdyż jest ona jak życiodajna krew przepływająca przez twoje ciało. Dodatkowe interpretacje karty. Kobiece zmiany ginekologiczne są ważną dla ciebie kwestią, na przykład początki menstruacji czy menopauza. Pozwól sobie na odpoczynek. Podejmij działania, które złagodzą twoją depresję lub wyrwą cię z letargu. Lepiej dbaj o swój organizm. Szukaj pomocy u innych, gdy borykasz się z kryzysem emocjonalnym. Pozwól sobie na smutek i izolację od świata. Pociesz się, że ten stan odrętwienia nie będzie trwał wiecznie. Nowe szanse stoją przed tobą otworem, wystarczy tylko z nich skorzystać.